Pozdrawiam serdecznie, mały bonus, ponieważ koledzy z Premier Boxing Champions przesłali e, zdjęcia z obozu treningowego Luisa Ortiza. Możemy się przekonać, jak wygląda dokładnie na tydzień przed walką, czy schudł, czy nie schudł. To zostawiam wam. Wygląda, wygląda zdecydowanie lepiej. Mówiłem już o tym wcześniej, że po raz pierwszy opuścił Miami, gdzie mieszka jego rodzina, przeniósł się do Las Vegas trenować się z człowiekiem od przygotowania związanego absolutnie z boksem, czyli z Hermanem Secedo. Do tego doszedł jeszcze trener przygotowania kondycyjnego i wytrzymałościowego po raz pierwszy w karierze, Larry Wade. To jest to, co miał do powiedzenia o swoim obozie treningowym Luis Ortiz dokładnie na tydzień przed rewanżem, na który absolutnie wszyscy czekamy. Oczywiście nie muszę dodawać, będę w Las Vegas, będziecie mieli informacje bezpośrednio z tego, co się tam będzie działo. Otóż Luis Ortiz o swoim obozie treningowym. Czuję się doskonale, naprawdę doskonale przed tym pojedynkiem. To była najcięższa praca w moim życiu, ale ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że to jest ostatni moment, kiedy mogę to wykorzystać. Jako zespół nie chodziło o pracowanie ciężko, tylko o pracowanie w sposób przemyślany. Trochę inne rzeczy niż zwykłe, zwykle, trochę inne treningi. Wydaje mi się, że pozwoli mi to podczas walki pokazać się z jak najlepszej, lepszej strony niż podczas ostatnim, a, ostatnim razem. Moja waga tam dokładnie gdzie chcę, a nie za dużo, nie za mało. Bardzo, bardzo produktywny obóz przygotowawczy. Zapytany na temat Deontaya Wildera odpowiedział: mówiłem to poprzednio, mogę tylko powtórzyć, Deontay Wilder to najlepszy pięściarz wagi ciężkiej na świecie. Kto wie, może najlepszy pięściarz wagi ciężkiej ostatniej dekady. Dopóki ktoś z nim nie wygra, ciągle trzeba będzie go uważać za najlepszego. A jeśli chodzi o samą walkę, to będziemy walczyć inaczej. Zupełnie inna strategia, strategia na ten pojedynek niż ostatnio, dlatego też zakończenie tej walki będzie inne niż ostatnio. A mam plan, żeby tę walkę skończyć przed czasem. Taki jest pomysł. Natomiast jeśli trzeba będzie wygrać w ciągu dwunastu rund, to też to zrobimy. Jestem doskonale przygotowany, bez względu na to, w jaką stronę ta walka pójdzie. Czy szybkim, czy zakończy się szybkim nokautem, czy będzie trwała pełne dwanaście rund. Pozdrawiam serdecznie. To był Luis Ortiz na tydzień przed rewanżem z mistrzem świata W B C wagi ciężkiej Deontayem Wilderem.